Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem MineSplendor i to was w kolejnym odcinku z gry Detroit Become Human. E, ostatnio przeprowadzaliśmy tutaj śledztwo Connorem, ale teraz widzę, że wracamy do historii e, Kary.
Todd?
Mm.
Kolacja gotowa.
Ta, ta, już idę.
Jest w ogóle co chwilę ćpie te jakieś czerwone gówno, co właśnie też znaleźliśmy ostatnio. Dość popularne jest, dość popularny jest ten narkotyk. Okej, czyli tutaj wracamy już z, no, z naszego trybu ostatnio śledczego, to teraz wracamy już ogólnie do takich codziennych obowiązków jak na razie.
W kuchni prawie nic nie było. Zrobiłam, co mogłam.
No spaghetti. Zapal światło. Ale tak ogólnie zauważyłem, bo e, e, ten, w sumie nie wiem, czy u e, Connora się pokazywało imię na, na tym tym w sumie. Bo, ale teraz zobaczyłem, że jest na, bo wcześniej jak, cicho!
Włącz światło!
Ja mówię rzeczy.
Gówno widać.
Jezu, wejdę w ten tryb. Bo chciałem powiedzieć ogólnie o tym, że e, u Connora widziałem tylko ten jego jakby no model, ale jak teraz widzę, to to się tak zamienia model na przemian z imieniem, to możliwe, że po prostu nie zauważyłem, że Connor ma też na zmianę imię, bo myślałem, że jest tylko imię. E, a i chciałem powiedzieć właśnie, że Connor chyba jakby nie ma imienia wyświetlanego, ale to możliwe, że po prostu e, na zmianę się wyświetla i nie zauważyłem tego. Ale dobra, no włączamy te światło, bo ten Todd ma w ogóle problemy. Ja go najbardziej nie lubię z tych wszystkich postaci jak na razie. Serwetka. Okej.
Zabawne. Straciłem robotę przez androidy. I co robię, kiedy potrzebuję kogoś, kto by się zajął domem?
No to... No nie jesteś jedyny. A dziewczy... dziewczynce chcę najpierw nalać. Spada ja jemu...
Co robię?
jemu... Ej, jakie tam... O.
Idę i kupuję pieprzonego androida.
Przy... Ja, ja się dalej zastanawiam, jak się na niego było stać, ale... Ale oczywiście, że najpierw dziewczynce naleję wody.
Bo androidy są kurwa zajebiste.
No a nie?
Nie nawalają, nie męczą się,
Co mam zrobić? Czekaj na nowe polecenie.
nie smęcą.
Aha. To mamy go słuchać.
Są tak idealne, że zjebały mi całe życie.
No on jest zdecydowanie jedną z tych osób, co mega nienawidzi androidów za to właśnie, że stracił pracę przez nie.
No co się gapisz? Masz jakiś problem?
Marzyłaś o innym życiu, co? Myślisz, że to takie łatwe? Może myślisz, że to moja wina, że żyjemy w tej mylinie? Albo że twoja matka nas zostawiła? Musisz przestać ćpać, Todd. Czasem się ciebie boję, Todd. Suka odeszła bez pożegnania. Spierdoliła z domu z jakimś jebanym księgowym! To twoja wina.
Raczej ta matka zostawiła, a nie umarła.
Twoja jebana wina!
No zostaw! Aha. Właśnie tego się spodziewałem tak na jedno, że właśnie ten Todd jest...
Wracaj tu. Wracaj tu!
Bo widać było, że ten Todd jest agresywny.
Wracaj tu w tej chwili!
Ale czyli wiemy, że ta matka zostawiła ich, a nie... nie umarła.
Zostań tu. Nie waż się nawet ruszyć, albo stuka cię gorzej niż ostatnio.
No, czyli też... No na pewno właśnie...
Zdzira odeszła bez pożegnania.
Ee, na pewno właśnie, no, no, no on nas okaleczył.
Mogłem żyć w szczęściu. Mogłem mieć rodzinę, ale nie!
Mogę się ruszyć? Mo- <gasps> Czy ja mogę się przeciwstawić poleceniu? No, dajemy. Jak on, on może tej dziewczynce coś jeszcze zrobić, a więc... Czy ja rozumiem, że my teraz możemy jakby stać się defektem? Bo do tej pory właśnie musi, musimy się słuchać poleceń, ale teraz jakby się przełamujemy przez program i chyba właśnie staniemy się defektem i zaczniemy mieć wolną wolę. Chroń Alice, tak. Tak, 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 tak. Przemów Toddowi do rozsądku. Oj. No nie wiem, czy to jest możliwe. On jeszcze naćpany jest.
Gdzieś jak ja się czułem.
Ja czuję, że gdyby on nie był naćpany, to by może nie było aż tak źle. Ale...
Tak się starałem, żeby ją uszczęśliwić, ale jej wciąż było mało.
Eee... Spokój.
Todd, ojciec nie powinien krzywdzić swojej córki.
No, dokładnie. Zos... Dobra, właśnie... Tak trochę czułem. O Jezu.
Alice! Tatuś jest wściekły!
On do niej idzie. Zostaw ją. Nie, wstajemy, wstajemy. Właśnie czuję, że coś jest z nim nie tak. I dodatkowo właśnie on jest naćpany, to ja czuję, że właśnie tu będzie dużo trudniej cokolwiek mu ogarnąć. Zostaw ją.
Wyłaź stamtąd, bo się po ciebie pofatyguję!
Gdzie ona, ona, ona jest w pokoju?
To twoja wina! Dla twojego dobra, Alice. Dla twojego dobra.
Dosyć tego! Daj jej spokój.
Zostaw ją.
Co tu robisz? Wynoś się stąd, no już! Ogłuchłaś?
Nie! Masz zostawić Alice w spokoju.
Masz.
Będziesz mi rozkazywać. Dobrze wiem, co mam robić, ty jebana kupo złomu! Chyba się zepsułaś. Trzeba to naprawić.
No ona znowu zniszczy. Co jest? Co mam zrobić? Co mam zrobić? Kto, co się robi? Co, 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 co tam padem ruszać, czy... A nie, pra, prawą gałką, dobra. Ja na początku lewą robiłem. Dobra, padem też. Jezu.
Chodź tu, suko.
Jak tak teraz myślę, to... Nie, nie! To w... W, w, w pokoju tego Toda przecież. Machamy. Był pistolet, ja go mogłem wziąć na jedno, jak tak myślę. Spamimy. Kółko? Jezu, nie chcę mi zepsuć.
Przestań, tato! Nie bij jej!
Teraz, Jezu, L dwa. Nie, Jezu. Mogłem wziąć pistolet, coś czuję. B- mogło być lepiej.
Jesteś moja i masz mnie słuchać!
Jezus. Dobra. Udało nam się go... O Jezus. Nie, myślałem, myślałem, że on zemdleje, ale chyba jednak... To jednak nie koniec. Dobra, bierzemy Alice. Uciekamy. Uciekamy.
Chodźcie tu.
Uciek... No, te, na pewno broń mogłem wziąć wcześniej. Teraz już nie mam opcji.
Nie idziecie!
Nie. Otwórz drzwi szybko. Nie, to się nie uda. Do ogrodu. Do ogrodu. Dobra, uda się? W ogóle dlaczego ona otwierała zamiast najpierw otworzyć, to od razu spamiła w drzwi. W dół. Dobra. Uciekamy. Myślałem, że do ogrodu byłoby lepiej, ale teraz, teraz w sumie chyba i tak się uda. Uciekamy, uciekamy. Udało się.
Będziecie posłuszne! Jesteście moje.
Masakra. Ciekawi mnie, czy gdy ten Todd wcześniej uszkodził nas, to czy też przełamaliśmy jakby kod, czy dopiero teraz udało się to zrobić pierwszy raz. I to koniec jest. Dobra, ogólnie tutaj widzę, że ten wątek się zaczyna rozszerzać. Właśnie spodziewałem się, że ogólnie tak udało się uciec. M- mogło się też nie udać, jak tutaj widzę. Na szczęście się udało. Eee, właśnie jak się spodziewałem, to właśnie ten Todd jest agresywny. Dowiedzieliśmy się też, że matka jednak w ogóle go zostawiła. I on, i on też dodatkowo jeszcze straci właśnie pracę przez androidy.
No i też, no ćpie, no, to to już akurat też wiedzieliśmy wcześniej. Mm, ale udało się uciec. Dużo opcji przegapiłem, cała druga droga się poszła. Ale ja coś czuję, że gdybym wziął pistolet... E, tak, bo idź na górę i tutaj było dużo opcji. Ja coś czuję, że gdybym wziął pistolet, to ta historia mogła się zupełnie inaczej potoczyć. I właśnie skończyć się też dużo, nie, dużo opcji było. Po raz pierwszy, e, poza tym no, początkowym poziomem, prologiem, mam, mieliśmy dużo opcji i dużo rozwiązań ogólnie. Na szczęście się udało uciec, coś czuję, że mogło się też nie udać. E, tu jeszcze były opcje, Ogłusz Toda. Można było też nam się, podczas walki mogło nam się nie udać. Bardzo dużo opcji, bardzo fajnie. Ale właśnie mogę też ten pistolet wziąć, ale z jednej strony w sumie czuję, że to może lepiej, że nie wziąłem, bo byśmy mogli go zabić, a w sumie jednak e, naszym celem jest chronić Alice, a nie właśnie zabijać tego gościa, więc dobrze, że udało nam się uciec, nie zabijając go, tak czuję. Ale dobrze, no było mocno ogólnie, zaczyna się tutaj widać rozkręcać. Nie wiem, jak tak sobie myślę, to jak na razie to chyba ten wątek mnie najbardziej ciekawi. Właśnie Kary i Alice. Ale dobrze, ja wam dziękuję za oglądanie. Słyszymy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się i cześć.